Witajcie kochani, tutaj Artur. Pozdrawiam Was serdecznie. Ten szary, ale piękny grudniowy dzień. Chciałem Wam powiedzieć kilka słów o tym, co wydarzyło się wczoraj. Otóż wczoraj o 14 z Bodegi Tierra Aranda wyjechało w końcu moje wino. Więc już w przyszłym tygodniu, na początku przyszłego tygodnia, wszyscy Wy, którzy czekacie na ten niepowtarzalny smak Hiszpanii, będziecie mieć okazję. Wszyscy moi przyjaciele, którzy prosili o wino na święta, wskutek tych niezamierzonych, losowych wydarzeń nie było mi dane ściągnięcie tego wina, transporty. Podobno też tutaj ten konflikt na granicy polsko-ukraińskiej, transportowców też ma na to wpływ, sprawiło, że albo mogłem zrobić to bardzo, bardzo drogo, co przełożyłoby się na cenę wina, albo poczekać do nowego roku i zrobić to zaraz po nowym roku, więc chciałem serdecznie przeprosić za niedogodności i powiedzieć, że już od poniedziałku wino będzie u mnie w magazynie, będziecie mogli dzwonić, będę je dowoził, rozwoził. Ci, którzy mają zamówienie, dostaną je w pierwszej kolejności. Wszyscy następni, jeżeli ciągle jeszcze czekacie na to wino, to obiecuję, że je będziecie mieć i każdy z Was dostanie też jakiś fajny bonus do tego. Dziękuję, pozdrawiam, życzę miłego dnia, weekendu. Do zobaczenia. Cześć, tu Artur, jego wina. Pamiętajcie, wino to magia.